Takie projekty jak Second Life, gdzie sprzedajemy produkty używane bądź z jakimś delikatnym defektem
Mhm.
po niższej cenie, po to, żeby te, te sprzęty, czy tekstylia, czy też dokładnie tak, odkupujemy sprzęt używany, odświeżamy go i sprzedajemy znowu w Second Life'ie, czy udostępniamy nasze produkty w ramach usługi wypożyczenia w Decathlon Rent.
Tak. I nie stały się odpadem. Mhm. Okej. Dzień dobry Państwu, Jakub Pawłowski, kłaniam się nisko, zapraszam na najnowsze Eko bez kantów. Dzisiaj nagrywamy podczas drugiego dnia konferencji w Serocku, konferencji środowiskowej organizowanej przez Interzero. A jak to na konferencji, drodzy Państwo, zawsze jest bardzo wiele ciekawych postaci, intrygujących osobistości i nie, nieszablonowych rozmówców. I właśnie z takim człowiekiem mam teraz przyjemność rozmawiać, a jest nim moim i Państwa gościem pan Marcin Jakubiak, Commercial Director z Decathlonu w Polska. Dzień dobry, witam Pana serdecznie.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie.
To jakbyśmy mogli rozszyfrować, czym się zajmuje Commercial Director, to też mogłoby nam trochę ustawić tę rozmowę.
Moją odpowiedzialnością, żeby uprościć, jest serwis sprzętu sportowego, czyli jedna z usług, którą mamy w Decathlon, która zajmuje się tą obsługą posprzedażową, ale też umożliwiamy działanie nowych modeli biznesowych, o czym pewnie dzisiaj też będziemy trochę rozmawiać.
No właśnie, jak mówimy o naprawianiu, to hasłem przewodnim naszego wywiadu, które gdzieś mogłoby leżeć u podstaw tej, tej naszej rozmowy, jest naprawiamy więcej niż sprzęt. Pytanie jest tutaj postawione w tym wywiadzie, jak serwis sportowy wspiera zrównoważony model biznesu.
Mhm.
I tu chciałem spytać ten pierwszy człon tej, tej wypowiedzi, czyli naprawiamy więcej niż sprzęt. Cóż to znaczy? Co się pod tym kryje?
Poza naprawianiem sprzętu, yy, mówimy tutaj sprzętu sportowego, yy, jesteśmy w stanie też naprawiać biznes i może brzmi to trochę górnolotnie, filozoficznie, <laughs> natomiast serwis jako taki nie jest nowym modelem biznesowym. I teraz w dobie kurczących się zasobów czy zwielokrotnionej ilości odpadów mamy taką usługę jak naprawianie.
Mhm.
Dzięki niej możemy rozwijać modele biznesowe typu subskrypcja, typu wynajem sprzętu, no bo do tego potrzebny jest serwis, aby tą flotę utrzymać, aby te produkty były w dobrej kondycji, więc naprawiamy troszeczkę więcej niż sam stricte sprzęt.
Okej. Mhm.
Dodatkowo jest ten też aspekt społeczny, czyli nauka klientów, ludzi dotycząca tego, w jaki sposób dbać, konserwować sprzęt oraz też czy dane kategorie sprzętu możemy naprawiać, budowanie takiej świadomości dotyczącej naprawiania i użytkowania sprzętu tak, żeby ograniczać odpady i też tym samym ślad węglowy.
Przyznam, że dawno nie byłem u Państwa w sklepie, więc mam może bardzo mgliste wyobrażenie, co jest dokładnie tym sprzętem.
Bo moje pierwsze wyobrażenie to jest raczej ubrania dotyczące takie dla sportowców, specjalnie dla nich, ale jak myślimy o sprzęcie, to rozumiem, że mamy na myśli sprzęt bardziej sportowy, bardziej jakieś maszyny też takie.
Mhm.
O czym, o czym dokładnie mówimy, jakbyśmy to mogli jeszcze dokładnie opisać?
E, tak, w Decathlon poza odzieżą sprzedajemy też między innymi rowery czy sprzęt fitness, taki jak rowerki eliptyczne czy, czy bieżnie.
Mhm.
Dlatego jeśli pan nie był, to serdecznie zapraszam, bo dużo, dużo się zmienia.
<laughs>
E, natomiast odpowiadając na pytanie, tak, mamy takie kategorie sprzętu jak właśnie rowery, sprzęt narciarski, mamy też wspomniany przeze mnie sprzęt fitness, czy sprzęt turystyczny, supy czy kajaki.
Mhm.
I to wszystko są produkty, które jesteśmy w stanie naprawiać. Nie tylko ten aspekt gwarancji, natomiast po, pogwarancyjnie również jesteśmy w stanie klientów wspomóc w konserwacji czy naprawie sprzętu, dlatego też zapraszamy serdecznie, nie tylko ze sprzętem, który został zakupiony u nas w firmie.
Okej, czyli każdy sprzęt, jaki mam, mogę przynieść do waszego sklepu, tak dobrze rozumiem, próbując uprościć nieco ten, tak, w tych kategoriach, tak?
W tych kategoriach, o których powiedziałem, tak, jak najbardziej. Chcielibyśmy oczywiście rozwijać więcej i są te kategorie.
Mhm.
W idealnym świecie w ogóle byłoby świetnie, gdybyśmy byli w stanie naprawić każdy sprzęt, który sprzedajemy.
Mhm.
Taki, taka gdzieś jest wizja i, i, i koncepcja. Natomiast oczywiście to nie jest tak, że żyjemy w tej idylli i między innymi wspomniane tekstylia są problematyczne.
Mhm.
Staramy się je naprawiać i rozwijać te procesy, natomiast no, miewamy z tym różnego rodzaju problemy i, i, i jest to swego rodzaju trudność. Natomiast nie znaczy to, że nie, nie dążymy do, do ich naprawy. Między innymi rozwiązaniem tego problemu są partnerstwa. Nie musimy tego robić my, natomiast możemy przyjmować, agregować te produkty i naprawiać je poprzez partnerów zewnętrznych.
Okej. To do tych tekstyliów dojdziemy jeszcze, bo to też jest dla mnie bardzo ciekawy temat, ale pozostając jeszcze w kwestii tego naprawiania, czy to jest tak, że macie wykwalifikowaną kadrę w każdym sklepie, czy jakoś potem próbujecie agregować? No bo domyślam się, że jak ktoś przyjdzie z jednym kajakiem, no to nie możecie być ciągle na takim stand-by'u, że tak powiem, czy ktoś będzie, czy nie będzie, trzymać pracownika, żeby to robił, więc domyślam się, że później jakoś to zbieracie, czy naprawiacie wszystko na miejscu? Jak później wygląda? Bo to jest bardzo pewnie różnorodna grupa produktów, które może do was trafić. No, powiedzieliśmy o rowerach, mówiliśmy o kajakach, o rowerkach takich stacjonarnych, to myślę, że to są bardzo różne produkty.
Zgadza się. Sklepów mamy ponad sześćdziesiąt w Polsce, natomiast nie w każdym z tych sklepów stacjonarnie znajduje się serwis. Mimo to w każdym ze sklepów może pan oddać produkt do naprawy, czyli zgłosić się z nim i my się nim zajmiemy, my go przyjmiemy.
Mhm.
Funkcjonuje też taka jednostka jak serwis regionalny, który wspiera na przykład te sklepy, które serwisu stacjonarnie nie, po, nie posiadają. Natomiast w większości jednostek te serwisy są, czy mniejsze, czy większe, natomiast jest tam osoba dedykowana, która się zajmie tym sprzętem, zrobi diagnozę i wycenę i, i ten sprzęt albo naprawi na miejscu, albo też odeślę, odeślę dalej, bo wiadomo, że są kategorie produktów, które, których nie jesteśmy w stanie naprawić od razu, od ręki, ze względu na na przykład dostępność części zamiennych, czy po prostu proces naprawy, który no, musi potrwać troszeczkę.
Mhm.
Natomiast staramy się tak podejść do klienta, żeby ten klient był zaopiekowany w każdym, w każdym miejscu.
Oczywiście. Od jak dawna prowadzicie taką akcję? Jak da-, jak długo trwa? Bo jestem ciekawy, jak na przestrzeni czasu zmienia się perspektywa klientów. Ale jak, jak długo to robicie?
Super pytanie, cieszę się, że mogę na nie odpowiedzieć, bo serwis w Decathlon jest od samego, <laughs> od samego początku istnienia Decathlon w Polsce, czyli ponad dwadzieścia lat.
Nie planowałem, drodzy Państwo. <laughs>
E, natomiast teraz w tej dobie e, circular economy i rozwoju nowych modeli biznesowych on naprawdę zyskuje mocno na znaczeniu.
Mhm.
Także cieszę się, że, że możemy trochę wybrzmieć z czymś, co nie jest wcale nowe, ale przedstawić to w taki bardziej sexy sposób.
W, w nowych szatach, tak. Ja nad tym zastanawiam się w tym kontekście, że próbuję zrozumieć postawy osób, które korzystają z waszych usług. Czy one się zmieniały w tym sensie, że na przykład kiedyś, kiedy produkty były, no nie wiem, być może siła nabywcza naszych pieniędzy była mniejsza i produkty były droższe, to ta pokusa, żeby właśnie no nie wyrzucać ich, tylko wielokrotnie używać, była większa. Dzisiaj znowuż mam takie poczucie, że wiele rzeczy staniało bardzo mocno, ale może się mylę, może właśnie pewne grupy produktów są jednak niezwykle kosztowne. I dzisiaj ta pokusa może być mniejsza, bo jesteśmy częściej zalewani jednak takim tańszymi odpowiednikami również z, gdzieś tam z Azji. I stąd zastanawiam się, czy, czy widzi pan jakieś zmiany, bo często panuje wśród, na, wśród nas, nazwijmy to tej zielonej strony ekologicznej, takie przekonanie, że kiedyś ludzie bardziej szanowali pewne rzeczy, bo było ich mniej, dla nich było po prostu mniej, mniej osób było stać na, na różne sprzęty, w związku z tym no, ten sektor napraw był bardziej rozwinięty, a dzisiaj, kiedy mamy to dużo łatwiej dostępne, no to trudniej, to widać nawet po tym, jak trudno znaleźć szewca dla butów swoich, tak?
Mhm.
Jak oni są oblegani i zabukowani czasami na wiele tygodni do przodu. Jak pan na to patrzy z tylu, z tylu lat i z tej perspektywy? Co, co tam się zmienia?
Pamiętam jeszcze z czasów mojej młodości, tak jak ja zostałem wychowany, czy, czy, czy moi rodzice, czy, czy też dziadkowie, czy rodzina była mocno nastawiona na to, że produkt jest trwały. Jeżeli się zepsuł, to go naprawiamy. Więc pamiętam jeszcze taki, taki mental, że jeżeli coś jest zepsute, pierwszą myślą nie jest kupno nowego produktu i wyrzucenie starego, pozbycie się, tylko, tylko naprawa.
Tak. Mhm.
Z, z biegiem lat, kiedy dostępność produktów, czy, czy po prostu dostępność nowych rzeczy była coraz większa i łatwiej było, tanio też, bo to też o tym pan wspomniał, kupić nowy produkt, no to ta mentalność troszeczkę się zmieniała.
Tak.
I teraz faktycznie jest tak, że łatwiej niekiedy, niekiedy też taniej jest kupić nową rzecz, zastąpić stary, stary produkt nowym.
Mhm.
Natomiast to, co jest bardzo pozytywne i takie kojące z perspektywy tej zielonej, to jest to, że duża grupa ludzi mimo wszystko, i ta grupa się zwiększa, istnieje z takim mentalem, który pokazuje: jestem dumny z tego, że naprawiam albo że noszę produkt, który nie pochodzi prosto z fabryki, nie jest nowo wyprodukowany, tylko jest produktem second hand.
Mhm.
Mało tego, widzę, widzę te produkty na, na ulicach. One niekiedy widać, że są naprawione, na przykład ktoś chodzi w kurtce, która jest załatana i łata jest w innym kolorze, albo są firmy, które się zajmują konfekcjonowaniem tych produktów Second Life i mają nawet specjalne etykiety.
O.
Widziałem kiedyś w samolocie taką, taką sytuację, że kobieta miała kurtkę jeansową i na plecach miała nadruk, że to nie jest nowy produkt, że kupiłam to na takiej i takiej stronie.
Mhm.
Więc osoby, które chcą kupić takie produkty z drugiej ręki, czy naprawić produkt, jak najbardziej znajdą ku temu możliwość.
Mhm.
Natomiast bardzo ważnym faktorem jest to z naszej strony, właśnie od strony dystrybutorów, producentów, żeby ten proces naprawy, czy proces dostępu w ogóle do możliwości naprawienia sprzętu był jak najprostszy.
Mhm.
Bo w dobie zalewających nas produktów faktycznie to jest problem, żeby znaleźć szewca, żeby znaleźć termin w ogóle dostępny, tak żeby produkt był dostępny szybko i na tym nam najbardziej zależy, a z tym jest problem.
Mhm. Tak. Dokładnie tak. No pan powiedział też ciekawą rzecz, że czasami op- nie opłaca się de facto pewnego produktu naprawiać, bo, bo taniej jest go kupić jeszcze z innego źródła. I teraz zastanawiam się, dlaczego tak jest? Co takiego się stało, że taniej jest kupić produkt nowy, niż na przykład wymienić w nim jedną część, która no wydaje się, że tak na chłopski rozum, który oczywiście nie jest żadnym idealnym e, wyznacznikiem jakiejś wartości, ale jednak można się nim kierować w pewnych kwestiach, no to wydaje się tak na ten chłopski rozum, że jednak wymiana jednej części powinna być łatwiejsza. Wielokrotnie mówiono o tych praktykach, które chyba już powoli odchodzą do lamusa, czyli jakieś zalewanie pewnych części plastikiem, żeby nie można się do nich było dostać i tak dalej. Chyba Unia Europejska też odegrała tutaj pewną rolę, regulując te kwestie. Ale pan mi wytłumaczy, bo to tak wydaje się, że wielu osobom się w ogóle nie, nie mieści w głowie. Dlaczego właśnie wymiana jednej części jest tak kosztowna, że przekreśla sensowność takiej właśnie naprawy czasami.
No myślę, że tutaj fajnie będzie się oprzeć o analogię. Weźmy sobie telefony komórkowe. Myślę, że wszyscy wiemy i pamiętamy jeszcze te czasy, już nie cofam się do tych pierwszych bardzo, bardzo dużych i nieskomplikowanych, ale pamiętamy czasy, kiedy bateria w telefonie była wymienna.
Tak.
Myślę, że to jest jeden z prostszych przykładów.
Mhm. Tak.
Obecnie, żeby wymienić baterię w telefonie, no de facto trudno jest zrobić to samemu, bo potrzebujemy do tego sprzętu, wiedzy, no i odrobiny czasu. I też
I czemu to nie jest regres trochę? No bo wydaje się, że to jest jakiś krok wstecz, chyba że idziemy w kierunku zabezpieczenia takiej bezpieczeństwa jako najważniejszej wartości, żeby nikt tam się tą baterią jakoś, no nie wiem, nie rozszczelniła. No zastanawiam się, jakie mogą być przyczyny, żeby akurat montować to, no.
Tak, jest, jest to oczywiście jeden z, z przyczynków, natomiast ważne jest projektowanie produktów w taki sposób, żeby one były możliwe do naprawienia. W przynajmniej tych aspektach, w których najczęściej mogą ulegać eksploatacji, zniszczeniu, zużyciu.
Mhm. No tak.
Więc na etapie projektowania produktu powinniśmy przemyśleć, które elementy będą się zużywać. Jeśli przejdziemy już na ten, na to poletko bardziej sportowe moje, w którym się czuję trochę lepiej, weźmy sobie nawet taką kurtkę.
Mhm.
Jeżeli mamy kurtkę typu przeciwdeszczowa, która musi być zabezpieczona i zalana odpowiednio, tak żeby na przykład zamek błyskawiczny nie przeciekał, to musimy przemyśleć jak najprostszy proces wymiany tego zamka, no bo wiemy, że on może ulec zniszczeniu.
Mhm. Tak.
Ale jeżeli mamy kurtkę, która nie ma przemyślanego tego procesu i nie ma ustandaryzowanej części zamiennej, no to tu się pojawia problem, bo wtedy każdy taki proces i każde podejście do wymiany zamka w kurtce wygląda de facto troszeczkę inaczej, a dodatkowo zajmuje czas, a czas to pieniądz, bo każdemu pracownikowi musimy zapłacić za jego pracę, no i im dłużej taka naprawa trwa, tym bardziej jest kosztowna.
Mhm. Mhm. To trochę tutaj wkraczamy do tematu tekstyliów, który bardzo mnie interesuje. Wczoraj podczas debaty, podczas konferencji Interzero właśnie o tym temacie mówiliśmy dużo. I też jeżeli Państwo słyszą tutaj różne przegłosy, szmery, głosy, to drodzy Państwo, to jest właśnie prawie że telewizja na żywo. Właśnie jesteśmy na konferencji, więc proszę się tym nie, nie przejmować. To nadaje tylko takiej autentyczności naszej rozmowie. Panie, panie Marcinie, chciałem o te tekstylia spytać. No, mamy chyba sytuację, w której jesteśmy bardziej niż kiedykolwiek zalewani masą, ja to nazywam badziewia z Chin, z Azji, która no, mocno chyba jednak wpływa na nasz rynek i jest problemem potem, co z tym zrobić. Zastanawiam się, czy, czy to jest model, w którym naprawiamy ubrania, jest w ogóle możliwy w sytuacji, kiedy mamy tak tanio dostępne produkty z innych krajów, które do nas przyjeżdżają, owszem, po dwóch tygodniach czasem tam płyną, ale jednak do nas dopłyną. Jakościowo są straszne. Nie korzystałem, ale tak się domyślam i tak słucham wypowiedzi. Zastanawiam się, jak połączyć te modele. Pewnie macie zupełnie innych klientów, ale mimo wszystko zastanawiam się, czy to trochę się nie kłóci po prostu te dwa modele, czy one się odwrotnie wręcz uzupełniają.
Na pewno dużą rolę gra tutaj kwestia podejścia konsumenta.
Mhm.
I myślę, że po naszej stronie jako producentów i dystrybutorów czy, czy, czy sieci retailerskich jest to, żeby budować też ten aspekt społeczny, świadomościowy, bo myślę, że na dzień dzisiejszy nie jesteśmy w stanie uniknąć tego, że klienci będą chcieli kupić jak najtańszy produkt. To jest naturalna potrzeba i nie ma co się z tym kłócić. Myślę, że gdybyśmy się oszukiwali, że jest inaczej, no to byłoby to nierozsądne. Natomiast Co możemy zrobić, to ułatwiać procesy, o czym już powiedziałem, ale też budować ekosystemy oparte o to, że naprawa to jest jeden, jeden z elementów układanki, ale mamy właśnie w Decathlon między innymi serwis, o którym już troszeczkę powiedzieliśmy, ale też takie projekty jak Second Life, gdzie sprzedajemy produkty używane bądź z jakimś delikatnym defektem
Mhm. Mhm. Mhm.
po niższej cenie, po to, żeby te, te sprzęty, czy tekstylia, czy też dokładnie tak, odkupujemy sprzęt używany, odświeżamy go i sprzedajemy znowu w Second Life, czy udostępniamy nasze produkty w ramach usługi wypożyczenia w Decathlon Rent, czyli na krótki termin może pan na przykład wypożyczyć namiot, czy deskę S U P, czy, czy inny sprzęt, który w tym momencie jest potrzebny.
Tak. I nie stały się odpadem. Mhm. Okej. Mhm.
I buduje to też ten aspekt świadomościowy, że dzisiaj, jeżeli chciałbym spróbować jakiegoś sportu na przykład, to nie kupuję tego sprzętu, tylko mogę go wypożyczyć, dzięki czemu podejmę decyzję, czy ten sport jest dla mnie, czy też nie.
Mhm.
I ten słomiany zapał, który często u nas występuje, może nie skończyć się tym, że zostaję z produktem, który się kurzy gdzieś w szafie czy na półce, albo po prostu szukam później możliwości odsprzedania, oddania takiego, takiego sprzętu czy, czy, czy produktu, tylko mogę podjąć świadomą decyzję.
Mhm.
I myślę, że tutaj ten pakiet jest bardzo, bardzo istotny.
Czyli nie musimy kupować butów za pięć tysięcy złotych, jak niektórzy przekonują, żeby w ogóle zacząć biegać, tylko możemy potestować.
Dokładnie tak. Jeżeli idziemy na siłownię, no ja wiem, że torba jest ważna, ale nie jest najważniejsza.
<chuckles>
Możemy też często skorzystać z, z produktu, który już gdzieś tam po rynku krąży i, i wypożyczyć na przykład. Więc te, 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 ta idea sharingu jest bardzo, bardzo fajna i też buduje świadomość, ale pomaga podejmować klientom decyzje zakupowe, bezpieczne decyzje.
Mhm.
Między innymi też siła serwisu tkwi w tym, w firmach, że jeżeli mam komórkę, która zapewnia moich klientów o tym, że po zakupie produktu ja jestem zaopiekowany, to łatwiej jest mi podjąć decyzję, że kupuję właśnie w tym miejscu, więc myślę, że to też jest
Tak. Mhm. Rozumiem. No tak, to zabezpiecza trochę interes tej jednostki, że nie zostanie sama z tym tematem, bo wyobrażam sobie, że zutylizowanie na przykład takiego rowerka, ja mam taki rowerek w domu, bardzo stary już przyznam, taki stacjonarny, no i tak sobie wyobrażam, że jakbym miał go de facto się go pozbyć, no to co bym musiał z nim zrobić?
dokładnie tak.
Zawieźć go do Pszoka potencjalnie albo do was? Przyjęlibyście taki rowerek?
Tak, robimy, robimy diagnozę. Jeśli chodzi o sprzęt fitness, to ja rozumiem, że jest to niewygodne dla wszystkich, bo to są często gabarytowo ciężkie, ciężkie rzeczy.
Mhm. No tak, to jest duży gabaryt, ciężki, ciężko to wynieść, tak.
Tak, więc jest to jedna z tych kategorii, którą też chcemy ułatwiać, bo sprzęt fitness wiąże się z tym, że trzeba go wyciągnąć jednak z domu, a to się wiąże z pewną logistyką.
Mhm. Dowóz i tak dalej.
Dokładnie tak.
Mhm.
Więc staramy się robić ruchy w kierunku tego, żeby na przykład wycena była online, żeby diagnoza też była dostępna online i myślę, że to jest jeden z takich elementów, który warto rozwijać dalej. Natomiast tak, no to, to, to są usługi, które pomagają klientom właśnie, może nie chcę użyć słowa pozbyć się, ale, ale dać drugie życie, czy po prostu pozwolić komuś innemu cieszyć się z produktu, który mi de facto nie jest potrzebny.
Mhm. Dać drugie życie? Mhm. No tak, to się ewidentnie wpisuje w tą ideę gospodarki, współdzielenia, to, to jest, to jest bardzo dobry kierunek. Tak bym chciał na koniec spytać, bo mówiliśmy o tych różnych partnerstwach, które Państwo zawierają, że nie musicie wszystkiego robić własnymi siłami, tylko możecie w różnych komitywach z różnymi podmiotami też radzić sobie z pewną częścią różnych produktów. To jakby Pan mógł o tym trochę więcej opowiedzieć właśnie. Co to są za partnerstwa i jeszcze czego moglibyście, na czym jeszcze moglibyście skorzystać? Co jeszcze mogłoby Wam się przydać? Nad czym myślicie, żeby tak da-, dalekosiężnie się rozwijać?
Pomysłów jest bardzo dużo, natomiast y, głównie opiera się cała idea o, o to, że nie wszystko musimy robić sami. Bo nie wszystko de facto opłaca się też robić samemu, a jesteśmy firmą handlową mimo wszystko i te koszty e, oraz obroty muszą się, muszą się spinać po to, żebyśmy nawet mieli środki na, na inicjatywy nie tylko handlowe, ale też społeczne. Natomiast jakie są pomysły? Między innymi są usługi, już opierajmy się o, o serwis, są usługi serwisowe, które, których wolumen nie jest na tyle duży, żeby prowadzić taką działalność u nas, żeby mieć tą usługę u siebie i robić ją własnym sumptem.
Na przykład, tak.
Dlatego ważne jest zawieranie partnerstw z firmami czy z podmiotami, które po prostu zapewnią na jakość usług, odpowiedni czas realizacji, no i będą miały wykwalifikowaną kadrę, która jest w stanie zająć się danym tematem, danym zagadnieniem.
Mhm.
My w Decathlon w dużej mierze zajmujemy się tymi największymi kategoriami, tak jak wspomniałem na początku, rowery, narty czy, czy też sprzęt turystyczny, ale duża rzesza osób korzysta na przykład z butów wspinaczkowych i w butach wspinaczkowych ściera się podeszwa, więc te, ta wymiana, wymiana podeszwy też jest usługą, która jest potrzebna i tych klientów nie chcielibyśmy odsyłać z kwitkiem, bo sami sprzedajemy buty do, do wspinaczki, więc miło byłoby zaopiekować tych klientów i zapewnić im takie doświadczenia w, w sklepie, że jesteśmy w stanie pomóc im nie tylko zacząć uprawiać sport, ale też jesteśmy z nimi na tym etapie, kiedy oni ten sport uprawiają, więc ta obsługa posprzedażowa tutaj jest mega, mega ważna i nie musimy tego robić my jako Decathlon, tylko my jako Decathlon Pokazujemy klientom, że taka możliwość istnieje, ułatwiamy proces, agregując te produkty i odsyłamy do partnerów zewnętrznych, którzy wykonują taką usługę.
Okej. Hmm, to ciekawe. Mhm. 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 Czyli pozostając w metaforze tych butów wspinaczkowych, to jesteście z klientem od pierwszych pagórków do najwyższych szczytów.
Dokładnie tak, dokładnie.
Prowadzicie od początku do końca, od pagórków do Kilimandżaro. Panie Marcinie, jeszcze bym chciał panu zaproponować taką minutową wypowiedź. Każdemu z moich rozmówców staram się dać taką przestrzeń, żeby właśnie mógł jeszcze coś powiedzieć takiego, z czym by chciał zoba-, zostawić naszych słuchaczy i naszych widzów. Kamera jest tutaj, więc zachęcam, aby spojrzeć prosto, e, prosto w, prosto w obiektyw. I jak ma pan właśnie ochotę jeszcze minutę podsumować to, co najważniejsze z tej naszej rozmowy w kontekście waszej aktywności czy naprawiania sprzętu, to teraz jest ten moment, bardzo proszę.
Super, super <laughs> możliwość, dziękuję bardzo. <laughs> Myślę, że takim najważniejszym przekazem, który chciałbym, aby płynął z tej rozmowy, jest to, że żebyśmy zastanawiali się, czy produkty, które kupujemy, są na miarę naszych potrzeb, a jeżeli już je kupujemy i one nie spełniają oczekiwań, to pamiętajmy o tym, że zawsze jest szansa, żeby ten produkt znalazł nabywcę, który z niego skorzysta, bądź też jest możliwość jego właśnie naprawienia i korzystania z niego tak długo, jak tylko się da. Nie zaśmiecajmy planety i, i planujmy swoje zakupy po prostu.
No nic dodać, nic ująć, drodzy Państwo. Pan Marcin Jakubiak był moim i Państwa gościem, Commercial Director w Decathlonie Polska. Dziękuję Panu serdecznie. Dziękuję również Państwu. Pozostańcie proszę z nami na kolejnych odcinkach, oglądajcie nasze materiały, jest tego coraz więcej, więc zachęcam, abyście subskrybowali ten kanał i też abyście ćwiczyli. Mamy tutaj pana z Decathlonu, więc nie ma pretekstu, nie ma wymówek. Słuchajcie, ćwiczcie, idźcie do Decathlonu, kupujcie sprzęt, wypożyczajcie sprzęt i po prostu dbajmy o swoją formę fizyczną, ale też o formę ducha i intelektu. Szanowni Państwo, dlatego oglądamy Eko bez kantów. Widzimy się w następnych odcinkach. Dziękuję serdecznie, do zobaczenia, do widzenia.
Dziękuję bardzo.